300 milionów wyświetleń. Indie animatorzy robią lepsze produkcje niż Disney i razem wzięte. Jak to możliwe? Zostań, bo prawda cię zaskoczy.
Kiedyś, żeby pokazać swoją animację światu, potrzebowałeś studia. Dziś potrzebujesz tylko internetu. YouTube, Patreon, Kickstarter, te platformy zmieniły wszystko. Indie twórcy mogą publikować bezpośrednio do milionów widzów, budować społeczność przed premierą, zachować 100% praw autorskich, zarabiać bez pośredników, czyli bez wytwórni i dystrybutorów, którzy zarabiają większość zysków, a liczby mówią same za siebie. The Amazing Digital Circus, pilot obejrzany ponad 300 milionów razy. Tylko pasja i talent. Hazbin Hotel zaczęło się od crowdfundingu, czyli zarabiania pieniędzy od fanów, którzy wierzyli w projekt. Teraz własny serial na Amazon Prime. Murder Drones 100 milionów wyświetleń z budżetem mniejszym niż 1% typowego filmu Pixara.
Zero cenzury. Prawdziwa różnica? Wolność i to zmienia absolutnie wszystko. W korporacji każdy pomysł przechodzi przez komitet kreatywny, dział marketingu, fokus grupy, dział prawny, producenci wykonawczy. Rezultat? Bezpieczne, przewidywalne. Hazbin Hotel. Serial o grzeszniku próbującym odkupić duszę w piekle. Kontrowersyjne tematy i dorosły humor. Żadne studio tego nie zaakceptowałoby na starcie. A teraz jeden z największych hitów indie animacji.
Ale jeszcze jeden game changer, czyli coś, co zmienia całą grę, o którym korporacje zapominają. Społeczność. Seriale indie. Discord, serwery z twórcą. Możesz pogadać bezpośrednio z osobą, która to tworzy. Crowdfunding. Fani czują się częścią projektu, bo dosłownie go finansują. Real-time feedback. Podczas produkcji twórca słucha fanów w trakcie tworzenia. Twórca odpowiada na komentarze. Prawdziwa rozmowa, nie bot. Korporacyjne seriale. Paywall. Płacisz za Disney Plus czy Netflix, żeby w ogóle coś obejrzeć. Zero kontaktu z twórcami. Nie wiesz nawet, kto to robił. Algorytmy decydują o renewalach, czyli czy będzie kolejny sezon. Kancelacje, czyli anulowanie seriali, mimo milionów fanów, bo liczby się nie zgadzają. PR statement, zamiast prawdziwych rozmów, czyli oficjalne oświadczenie napisane przez dział PR, puste i bez emocji, który brzmi bardziej ludzko. Autentyczność. Widzowie to czują, kiedy oglądasz indie animację. Widzisz pasję twórcy w każdej klatce. Kiedy oglądasz korporacyjne produkcje, widzisz decyzję komitetu i strategię sprzedażową. Przykład. Indie. Twórca spędza 3 lata nad projektem, bo w to wierzy. Korporacja. Studio robi sequel, bo poprzedni zarobił. Która historia brzmi bardziej inspirująco?
Kreatywność z konieczności. Mniejszy budżet brzmi jak problem? To największa zaleta. Korporacje mają pieniądze, więc kopiują sprawdzone formuły. Ten sam styl animacji, te same struktury narracyjne, te same bezpieczne tematy.
Sequel za sequelem, ciąg dalszy, bo oryginał zarobił. Indie twórcy muszą być innowacyjni, żeby wyróżnić się z tłumu. The Amazing Digital Circus, psychodeliczny, surrealistyczny design, który nigdy nie przeszedłby u Disneya. Murder Drones, cyberhorror dla młodzieży, gatunek, którego korporacje się boją. Twórca równa się wizja. W korporacji marketing decyduje o fabule, słodkie postacie, bo gadżety muszą się sprzedać, algorytm dedykuje długość odcinków. W indie jedna osoba, jedna wizja. Historia liczy się najbardziej. Styl ponad Co? Spektakl. A, <laughs> okej, czekaj jeszcze raz. Styl ponad spektakl, pasja ponad zysk, przynajmniej na początku. I właśnie dlatego indie animacje wygrywają długoterminowo. Korporacje myślą kwartalnie, czyli co 3 miesiące sprawdzają zyski. Indie myślą pokoleniowo, budując coś, co przetrwa lata. Co to znaczy? Więcej różnorodności, więcej odwagi, więcej innowacji, więcej autentyczności.
Więc odpowiedź na pytanie z początku. Dlaczego indie animacje są lepsze? Bo nie chodzi o budżet, bo nie chodzi o technologię, bo nie chodzi nawet o talent. Chodzi o wolność, chodzi o wizję, chodzi o pasję. Indie animator robi to, co kocha. Korporacja robi to, co sprzedaje. I widzowie to widzą. Dlatego The Amazing Digital Circus ma więcej wyświetleń niż większość Netflix Originals. A ty wolisz kolejny bezpieczny sequel Disneya? Czy coś naprawdę nowego? Napisz w komentarzach swoją ulubioną indie animację. Do zobaczenia w następnym materiale.